Halo, halo, witam serdecznie w czwartym już odcinku z serii Pax Dei. W dzisiejszym materiale pójdziemy sobie po raz kolejny na jakąś eksplorację świata. No i patrząc na mapę, wydaje mi się, że to mogą być całkiem interesujące regiony. Bardziej północne mamy jakieś tajemnicze ruiny, których do tej pory jeszcze nie sprawdzałem, nie doświadczyłem na pozostałej części mapy, więc ciekawa sprawa. A może pamiętacie, ostatnio byłem no jeszcze bardziej na północy z tej oto strony. A to bardziej ryzykowne już tereny niczyje, więc chyba właśnie mogłem jeszcze spotkać przeciwnika. Całe szczęście się to nie stało. W każdym razie tym razem pójdziemy jeszcze w nocy w ramach urozmaicenia, więc kto wie, czy czekają na nas jakieś, nie wiem, przerażające zagrożenia, coś w tym stylu, czy w tej grze są jakieś, nie wiem, elementy gry fantasy, jakieś duchy, zjawy, że w nocy byłoby bardziej niebezpiecznie, może właśnie wśród tych ruin, kto wie. No do tej pory raczej nie doświadczyłem żadnych podobnych kwestii. Raczej wszystko jest dosyć rzeczywiste. Naszym jedynym zagrożeniem są albo jakieś dzikie zwierzęta, albo no inni gracze należący do innych klanów i w zasadzie tyle. Czy ja patrzę w dobrą stronę? Nie, jakoś tędy bym się musiał przedostawać. Zobaczmy, czy ja teraz idę. Ta, chodźmy na główną ścieżkę. No i przy okazji zobaczymy jeszcze, jak inni gracze z naszego klanu sobie radzą. Może są jakieś epickie budowle, proszę bardzo, tam nawet na szczytach góry możemy coś zaobserwować. O, może będą już jakieś trochę większe miasta. A w każdym razie, dobra, chodźmy po głównej ścieżce. To nas powinno doprowadzić na te tajemnicze ruiny północne. Bardziej klimatyczna dzisiaj eksploracja świata jeszcze za nocy. Zobaczymy, czy będą rzeczywiście jakieś zagrożenia innego typu. Kto wie. Czasami tak to wyglądało w niektórych produkcjach z otwartymi światami. W co ja tam grałem ostatnio, na przykład Dragon's Dogma 2. Za dnia były to bardzo proste jednak potyczki, a w nocy to już jakieś, nie wiem, albo duchy, albo inne jeszcze zagrożenia. Oryginalnie to chyba z Dying Light powstało? To sobie przypominam najwcześniej.
Taka polska gra z zombiakami, że za dnia zombiaki były bardzo pasywne, a za nocy było jednak o wiele ciężej. Ale nie wiem, pewnie były jakieś inne gry wcześniejsze z podobnym motywem, z podobnym fragmentem gameplayu, mechaniką. No możemy też podejrzeć, jak tam inni gracze. Ale kurde, ilu ich w ogóle jest na jednym serwerze, to jest naprawdę jakaś niesamowita sprawa, że aż tyle naraz mamy innych graczy. Aż trzeba by było policzyć. Ale mam wrażenie, że co chwilę mamy jakichś kolejnych nowych. Naprawdę kilkuset chyba. Albo nawet w ramach całej mapy kilka tysięcy. Nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe. No, ten torch mi się też szybko niestety wyładowuje. No w sumie może nie warto nawet z tego korzystać, nie jest aż tak super ciemno. Tak prawdę mówiąc. Chyba jednak coś widać mimo nocy. Może lepiej sobie zostawić na, nie wiem, jakieś dungeony albo coś w tym stylu. Wydaje mi się, że dungeony rzeczywiście by się znajdowały w tej produkcji. W szczególności ta lokacja prezentuje się bardzo obiecująco tędy, albo to jakiś główny. Postaram się to jeszcze zobaczyć, ale wydaje mi się, że na samym początku warto jeszcze zobaczyć jakieś, nie wiem, bliższe tereny. No właśnie teraz na północ sobie idziemy, a może jeszcze w kolejnym odcinku bardziej na południe. Tu są jeszcze jakieś mniejsze dungeony. Więc wydaje mi się, że w takiej kolejności najlepiej to wykonywać. A jak już przejdę tą główną górę, ten główny dungeon, to już nic nie jest mi straszne. I będzie można iść na walki z innymi graczami. No to już akurat nie ma aż tak wielu graczy. Trochę dalej od respa. Chociaż jest niby jakieś, nie wiem, pojedyncze miasteczko, już ktoś zaczął budować. W kilka osób się ktoś ustawił. No a patrząc jeszcze dalej, tamtędy nie widać żadnej żywej duszy. Czy to już jest region poza możliwością stawiania budowli? Nie mam pojęcia.
A nie, co ja w ogóle widzę? Są jakieś niby konstrukcje, ale to nie należy do żadnych graczy. Patrzcie na to. A to bardzo interesujące. Do czego to może służyć? Czy tam widzę na górze jakiś kolesi, że jak? Na czym to w ogóle polega? Czyli to są jakieś ruiny? Zebian Lookout. Wydaje mi się, że to mogą być przeciwnicy sterowani przez sztuczną inteligencję. Czy jest to w ogóle możliwe? Co i tam posiadają z jakiejś dzidy ktoś walczy. No postarajmy się z jakimś jednym na przykład wygrać. A wydaje mi się, że to może być dosyć ryzykowne. Morduję! Dobra, to był błąd. To był absolutnie najgorszy błąd, jaki w życiu widziałem. Nie mam absolutnie żadnych szans z przeciwnikami. Czyli on mnie ma na 2 hity, ja jego na jakieś, nie wiem, 50. Zabian Craver. No cóż, w takim razie te ruiny są na o wiele późniejsze jednak momenty rozgrywki. Chyba że dałoby radę jakoś, nie wiem, zabrać im itemy ukradkiem i może wtedy, nie wiem, <laughs> czy byłoby to możliwe. No, przeciwnicy są w jakiejś przeogromnej ilości. Ajajaj, to może być jednak dosyć ryzykowne. Nie, to ja się w ogóle będę regenerował przez, nie wiem, kilka minut. Po jednym uderzeniu. No cóż, to raczej był błąd, się okazuje. To raczej dużo obecnie wykonamy. Patrząc jeszcze tak na mapę, to już jakiś w ogóle trudniejszy dungeon chyba. To, co jest na górze zaznaczone. Więc na samym początku będę musiał wykraftować jakieś w ogóle, nie wiem, o wiele lepsze itemy i dopiero wtedy. No cóż. Nie, jeszcze wilki! O nie, po robocie, come on. Naprawdę. No nie, nie jestem gotowy. Nie ma opcji. Ja na wilka już przegrywam na jednego hita w zasadzie. Ale beznadzieja.
Nie, to ja będę musiał jeszcze tak 10 odcinków poświęcić na kraftowanie i dopiero wtedy. Na stan obecny to nie ma absolutnie żadnych możliwości. W takim razie, ale jeżeli chodzi o wykopaliska, może to jeszcze będzie w miarę przydatne. Może tam nie będzie przeciwników. Teraz się przekonamy. O, jak jeszcze jestem w okolicy. Proszę bardzo, możemy zabrać trochę skał. To wychodzi o wiele szybciej niż zbieranie standardowe skał takich mniejszych z gruntu. Więc proszę bardzo. A takie surowce znajdują się raczej trochę dalej. Na samym początku ciężko je jednak odnaleźć. No i dobra, gdzie mam się teraz przedostać? Jeszcze jakieś pojedyncze kopalnie, zobaczmy. No to w sumie całkiem dobra lokacja, żeby zbudować swoją bazę, mówiąc szczerze. Można szybko właśnie lutować jakieś kopalnie albo inne możliwości. Czyli to jest kopalnia, tak? I na co mi to w ogóle będzie? Czym ta lokacja się charakteryzuje? Może będzie jakaś opcja, żeby zejść do podziemi. Ale w sumie niczego nie widzę. Wszystko jest totalnie splądrowane raczej. Na co mi to wszystko? Jakieś wykopaliska? No nie widzę niczego kluczowego. Może było to już wcześniej jakkolwiek plądrowane, ale chociaż mamy trochę kamieni. Może o to jeszcze chodzi twórcom, że kamienie są w większej ilości. No ale jak na mapie jest taka lokacja charakterystyczna, myślę, że będzie jednak trochę więcej. A tu nic. Więc chyba tyle. Przy okazji kolejne wilki. Niestety też nie jestem gotowy, żeby się z nimi pojedynkować. Może jeszcze jakoś w tą stronę bym przeszedł.
Wydaje mi się, że dalej jeszcze ścieżka prowadzi, może kopalnie jeszcze by się jakkolwiek rozciągały. Jak to się prezentuje na mapie? Jest jakaś szczelina, wyrwa, nie wiem, tędy? Na co mi to wszystko? Nic nie ma, absolutnie. Nie, to te kopalnie są bezużyteczne. No cóż. O, przy okazji, proszę bardzo. Spojrzenie z góry. No ewidentnie przy wodzie jest najwięcej graczy. Bo jeszcze tam jesteśmy. My osobiście. Kurde, myślałem, że jednak trochę więcej odnajdę, mówiąc szczerze. A tu się okazuje, że no, trzeba jeszcze trochę przeekspić. Więcej raczej obecnie nie wykonamy. Jeszcze mamy coś interesującego w okolicy? Gdzie jestem? Tędy. Jakieś krzaki. Przez las mógłbym się przedostać. Nie no, nie ma opcji. Dobra, aha, wrócę w takim razie do głównej bazy. Postaram się jeszcze jakkolwiek ulepszyć, wykraftować i zaraz zobaczymy. Więc chwila, moment. Dobra, postaram się jeszcze coś dodatkowego wykraftować. Patrzcie na to. Stać mi na przykład na Basic Tailoring Tools. Więc zobaczmy, do czego to w ogóle będzie służyło. Come on. Dobra, przyfarciliśmy po raz kolejny, wyśmienicie. I teraz pod czwórką możemy to gdziekolwiek postawić, z tego co rozumiem. Nie, czyli to, co ja wykraftowałem, to jest jakaś, nie wiem, technologia po pierwsze, tak? Zaraz, zaraz. Czyli mamy na przykład tailoring i brakuje mi kilku właśnie surowców. Czyli to, co ja tutaj wykraftowałem, to jakaś, nie wiem, technologia, jakieś plany pierwsze. I dopiero później możemy chyba coś wytworzyć, jakiś kołowrotek. Czy potrzebuję short wood stock i wooden pegs? To? Brakuje mi trochę drewna. Zaraz zobaczymy. Dobra, to może być. Chyba miałem trochę jeszcze drewna w ekwipunku. Gdzieś. Tędy. Jeszcze wooden pegs jest potrzebne. Tędy kraftujemy. No, co z tego wyjdzie? Na razie wystarczy i teraz stawiamy. A shortwood stock jeszcze więcej.
Trochę to jednak wymaga, się okazuje, tego drewna, jakiś belek, kłodek. Może jeszcze trochę więcej już, jak mamy opcję. Dobra, i teraz stawiamy. Kołowrotek, kołowrotek, come on, z której strony? Może tędy? I teraz, na co mi to w ogóle będzie? Spinning wheel. Okej, czyli z flax fiber mogę stworzyć jakąś nić, tak? Wydaje mi się, że już miałem podobne w sumie surowce. Ta, i to całkiem sporo. Patrzcie na to, wyśmienicie. Czy jestem ustawiony? Czyli proszę bardzo i pytanie, które? Rough czy to nie wiem, słabszy? Jeżeli bym chciał wykraftować, nie, jak to się robi. O, to jest jednak sporo możliwości. Czy chciałem, powiedzmy, to zbudować? Czy potrzebuję tego słabego? Coarse linen string. Spróbujmy. Ile to w ogóle zyskam? 10 za jednym razem. Come on. No nie, przegrałem. No i tyle. Jeszcze raz kraftowanie. Jaki fail! Absolutna beznadzieja. No nie. Dobra, same faile dosłownie. To jest poziom easy niby. Dobra, udało się w każdym razie trochę. Czyli teraz czego mi jeszcze brakuje? Planks i wooden beam. Chyba coś miałem jakoś w okolicy. Wooden beam. Planks. To wystarczy? Jeszcze jeden planek. Jeszcze jedną deskę muszę wytworzyć, come on. Very easy. No zobaczymy, czy takie very easy, same faile. Dobra. Dobra, idziemy w technologię, proszę bardzo.
I co mi to w ogóle zagwarantuje? A to jakieś elementy wyposażenia. A mamy nawet statystyki. Slash blunt. A żeby trochę więcej HP mi dodawało, jest taka w ogóle opcja? No niestety nie wiem jak na razie. To jeszcze mamy coś dodatkowego. Chyba dałoby radę to wytworzyć, ale nie. Potrzebuję jeszcze Coarse Leather String. Nie mam zielonego pojęcia, jak się to jeszcze wytwarza. No niestety. Patrzcie, to jest możliwość, może jeszcze ten Basic Fletching Tools dałoby radę stworzyć. Wydaje mi się, że akurat tego flint trochę mam w okolicy i tak jest. Tak jest, idziemy w technologię, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kraftujemy i to jest tylko ta technologia sama. Basic Fletching Table się nauczyliśmy. I gdzie to jest? Fletching? Po raz kolejny jakiś kłód potrzebuję. Wydawało mi się, że gdzieś tu były. Tak jest. Czyli proszę bardzo i stawiamy. Nie miałem chyba jeszcze podobnych, czyż nie? Dopiero co się technologii nauczyłem. No co mi to jest? A, czyli mógłbym nawet łuk sobie wykraftować. A to w sumie bardzo ciekawa sprawa. Okej, dobra. Nie, to jest super przydatne. To może nawet bym sobie teraz stworzył Basic Longbow. Very hard. Nie da rady, to raczej w ten podstawowy pójdę. Czyli Longwood i Sinew. Jak to w ogóle stworzyć? Pierwszy raz widzę. Jest taka opcja? Sinew, tak zwane ścięgno. Kurde, brakuje mi angielskiego słownictwa. No, czyli na stan obecny więcej nie zrobię. No nie wiem, jak to niestety wykonać. Dobra, jakkolwiek z tych nowych elementów otoczenia, tych mebli to wykonać, no nie widzę opcji niestety. Kurde, słaba sprawa. Fletching Tools to już mieliśmy, Leather Working Tools, o to może pewnie chodzić. Tylko teraz potrzebuję Bone Fragment. A to zazwyczaj z przeciwników wypadało w trakcie polowania. Dobra, w takim razie proszę bardzo, craftowanie Basic Leather Working Tools. Craft i zobaczmy. Mam nadzieję, że mnie stać. Mam nadzieję, że przy farc tak jest. Bo jeden fail i musiałbym polować po raz kolejny na jakieś zwierzę. Czyli teraz co ja potrzebuję? Leather working. A to wszystko z drewna. A to jest też coś zupełnie nowego. Nie przypominam sobie. Ok, czy to są dwa rodzaje dodane? W każdym razie, co ja potrzebuję? Wooden beam, wszystkiego po trochu, kurde, muszę coś oddać do ekwipunku. Jakieś tam, nie wiem, kamienie albo inne. Nawet nie wiem, do czego służą niektóre kwestie. Dobra, po kolei, czyli wooden beam, wooden pegs, planks. Wooden pegs było potrzebne, bo to już trochę drewna zabrałem. Planks było potrzebne, ok. Już nie pamiętam ile, mówiąc szczerze. A może jeszcze tak z raz. Jeszcze ten wooden beam. Też tak z dwa razy spróbujmy. To już trochę jest trudniejsze do wykonania. Okej. No i nie wiem, kraftujemy jakieś nowe technologie. Zobaczmy, na co mi to będzie. Leather Working Table. To jest jakiś inny rodzaj, nie? Może warto było gdzie to stawiać. Chociaż w sumie te miejsca jeszcze bym sobie zostawił, bo chciałbym jakieś schody też postawić w obecnym miejscu. To zobaczymy później. Czyli mamy ten leather working i mamy rzeczywiście jakieś wytwarzania. Rawhide? Co to w ogóle jest?
Heh. No cóż, to niestety nie kojarzę. Pod czwórką, co jeszcze mogę dalej zrobić? Brakuje mi kilku kwestii. Ten leather string mi bez przerwy brakuje. A żeby stworzyć leather string, potrzebuję rawhide. Ja to nie mam pojęcia, skąd w ogóle jest. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. No to niedobrze. A ten simple loom to już mam stworzony zaraz. Też nie mogę tego zrobić, ponieważ potrzebuję nici. A nie mam pojęcia, skąd je wziąć. Tanning. Tego jeszcze nie tworzyłem. Ok, long woodstock, dobra, to może być kluczem. To może być kluczem do wszystkiego, zobaczymy. Long woodstock, tędy tworzymy kilka. Może o to będzie chodziło twórcom. Dobra, jeszcze raz niech będzie. Nie pamiętam, ile tam było potrzebne. Może nawet jeszcze więcej w sumie. To od razu kilka razy spróbujmy. Dobra, same sukcesy wyśmienicie. Jeszcze potrzebuję trochę trzciny. A akurat jej mam całkiem sporo, jak sami możecie zaobserwować. Już tyle zebrałem, że nie wiem. Czyli teraz tworzę sobie to. To może być jakiś bardzo wartościowa mechanika. Spróbujmy. O, czyli rzeczywiście mamy rawhide. Tego potrzebowałem. Ale żeby to wykraftować, potrzebuję jeszcze large animal hide. Czy ja w ogóle miałem coś podobnego? Small rough animal hide. Czyli tak naprawdę musiałbym na jakieś wielkie zwierzęta polować. Rough animal hide. No na jakieś wielkie zwierzęta musiałbym polować dopiero wtedy. Kurde, ale jak to zwyciężyć? Wydaje mi się, że na scenę obecny nie jestem aż taki przepotężny. Dobra, jeszcze na zakończenie kilka kwestii. Founders Pack jeszcze tutaj sobie ustawię, proszę bardzo. No to trochę przesunąłem. Ej, co jest? Dobra, teraz działa. Jeszcze Construction. A, Reed potrzebuję. Gdzieś to miałem w większej ilości. Przynajmniej pod tym względem jestem ustawiony. A, tylko muszę to jeszcze poddawać. To trochę skomplikowana kwestia. Tak niech będzie i tworzymy.
Dobra, to powiedzmy, że pierwsze piętro naszej konstrukcji zostało jakkolwiek wykonane. Brakuje mi jeszcze, nie wiem, drugiego piętra, ale to zobaczymy jakoś później. Chociaż w sumie, czy stać mnie na coś podobnego, jak to się w ogóle wytwarza? Jeżeli bym chciał dach zrobić albo jakieś, nie wiem. O, floors. A dobra, ale to zobaczę już później sobie w wolnej chwili. Tak już nagrywam od dłuższej pory. Więc tak, jeżeli interesuje was kontynuacja przygody, to prawdopodobnie będę musiał się skupić na polowaniu na jakieś dzikie zwierzęta, żeby przejść na dalsze postępy. Więc jeżeli was to interesuje, to polecam zostawić lajka, suba, dzwonka po kolejne materiały codzienne. No i w sumie tyle, ja się z wami żegnam, do jutra.